Od kwietnia tego roku widać dużo większe parcie na granicę polsko-białoruską ze strony nielegalnych migrantów, którzy cały czas próbują się przedostawać nielegalnie z Białorusi do Polski. Jak wygląda sytuacja? O tym dzisiaj rozmawiam ze Strażą Graniczną. Dzień dobry, proszę się przedstawić.
Dzień dobry, sierżant sztabowy Ewelina Lewkowicz, Podlaski Oddział Straży Granicznej.
Pani sierżant, jak wygląda w tej chwili sytuacja na granicy polsko-białoruskiej? Bo dostajemy komunikaty takie do mediów praktycznie co dwa dni, można powiedzieć. No i widać tą większą taką presję. Jak to w tej chwili wygląda? Czy można powiedzieć, że to się nasila, trochę spada, czy utrzymuje się już tak cały czas, tak jak na stałym, można powiedzieć, poziomie?
Od marca bieżącego roku zauważyliśmy wzrost presji migracyjnej. Dla porównania w styczniu przy, przy, prób, prób, prób nielegalnego przekroczenia granicy było dziewięćdziesiąt pięć, w lutym trzysta, w marcu już trzy i pół tysiąca, a w kwietniu na chwilę obecną mamy ponad cztery tysiące prób nielegalnego przekroczenia granicy.
To można powiedzieć dużo. No, to nie da się tego porównać na pewno z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, kiedy tam nie było zapory, nie było tych wszystkich zabezpieczeń. Czy faktycznie te zabezpieczenia, które zostały tutaj zrealizowane, one pomagają Straży Granicznej w ochronie granicy? Znaczy, no na pewno pomagają, tylko w jakim stopniu? Bo gdyby, tak sobie myślę, gdyby zabrać na przykład zaporę elektroniczną, czy tą fizyczną taką, to czy nie mielibyśmy powtórki właśnie sprzed trzech lat?
Myślę, że bariera fizyczna i elektroniczna to jest najważniejsza rzecz i rzecz, która nam bardzo pomaga, bo dzięki monitoringowi, który jest dwadzieścia cztery na dobę, jesteśmy w stanie monitorować te próby, jesteśmy w stanie wysłać w konkretne miejsca patrole, które mogą y, zapobiec tym y, nielegalnym przekroczeniom granicy.
Pani sierżant, cały czas cudzoziemcy tutaj napierają. Co to są za ludzie w ogóle? Czy można na przykład powiedzieć, że z jakiegoś państwa jest więcej? Bo na początku to byli głównie Irakijczycy, trochę Afgańczyków. Jak to w tej chwili wygląda? Kto to jest? W jakim wieku? Z jakiego kraju? Jakiej płci?
W tej chwili są to ludzie z całego świata. W bieżącym roku odnotowaliśmy już dwadzieścia osiem narodowości. Są to między innymi ludzie z Somalii, z Syrii, z Egiptu, z Afganistanu, Pakistanu. Także ciężko podać jakąkolwiek, nie wiem, dominującą narodowość. W większości są to mężczyźni w różnym wieku. Zdarzają się czasami kobiety, ale w większości są to przede wszystkim mężczyźni.
I jak oni tutaj się nam przepychają do Polski, co oni wtedy mówią? Co oni jakby no, czy, czy, czy w ogóle coś mówią? Czy co, co, cokolwiek tłumaczą, dlaczego tutaj są? Co, czy chcą tutaj w Polsce prosić o ochronę międzynarodową?
Prośby o ochronę międzynarodową są bardzo marginalne. Ci ludzie przede wszystkim chcą dostać się na zachód Europy. Polska nie jest ich krajem docelowym.
A jakie mają, czy w ogóle mają wizy? Na przykład, no bo ja wiem jakby skądinąd, że potrafią sobie legalnie załatwić wizy do Rosji, na Białoruś, czasami gdzieś tam do Kazachstanu jak trzeba, bo to i tamtędy potrafią się przedostawać. Do Polski jakoś nie potrafią. Co oni mówią w ogóle, czy mają te wizy, większość, i jakie to są wizy?
Tak, ci ludzie mają wizy, mają wizy rosyjskie, więc ci ludzie dostają się do Rosji, na Białoruś, Białoruś legalnie na podstawie wiz. Są to wizy turystyczne, są to wizy studenckie, a w rejon przygranicza zostają dowiezieni przez służby białoruskie, które im w tym pomagają.
No właśnie chciałam o to zapytać, czy dalej służby białoruskie pomagają tym ludziom, bo był taki czas, że mocno te służby pomagały, tam y, fizycznie również służby białoruskie atakowały polskich funkcjonariuszy, polskie patrole, żołnierzy, y, gazem, tam jakimiś ślepymi strzałami. Jak to w tej chwili wygląda z, z waszej obserwacji?
Z naszych obserwacji służby białoruskie nieustająco pomagają migrantom, przede wszystkim dostarczają im sprzęt, dzięki któremu mogą pokonać barierę. Są to na przykład lewarki, nożyce do cięcia metalu czy drabiny.
Pani sierżant, ja jak byłam swego czasu w Kuźnicy, rozmawiałam tam ze strażnikami granicznymi, no wiadomo, oni tam są cały czas, można powiedzieć, na miejscu, na posterunku i mówią mi taką rzecz, że zanim nie było tego problemu, to myśmy tutaj ze sobą współpracowali, my jako z polskiej strony służby białoruskie graniczne również, ta współpraca była, w tej chwili się wszystko tak zmieniło, jest wrogość, nie ma tej współpracy. Czy dalej jakby można powiedzieć, że jest ta wrogość ze strony służb białoruskich, że oni, no coś im tam się poprzestawiało, czy to powiedzmy z powodu propagandy, czy z jakiegoś innego powodu, że nie widzą nic złego w kłamaniu, po prostu w kłamaniu, bo ja czytam regularnie też informacje tego Białoruskiego Komitetu Granicznego Białorusi, no to co się tam pojawia, to, to ręce opadają, to oni, nie wiem, muszą, czy tak po ludzku po prostu.
Znaczy nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, czy oni muszą, czy oni chcą, tak? Na chwilę obecną wygląda to tak, że nasza współpraca z służbami białoruskimi już praktycznie nie istnieje. Wcześniej tak, tak jak pani wspominała, sama też służyłam w Kuźnicy, więc pamiętam te czasy, kiedy współpracowaliśmy z służbami białoruskimi. Na chwilę obecną praktycznie no, tego kontaktu nie ma, nie mamy ze sobą kontaktu, a my po prostu obserwujemy to, że oni im pomagają.
To jeszcze taka rzecz, bo w tej chwili ostatnie, przy, przynajmniej tutaj dni, były mm, wypełnione informacjami o kobietach w ciąży bądź takimi, które urodziły to dziecko na samej czy przy granicy. Czy w ogóle kobiet jest dużo i w, w takim stanie, bo no, umówmy się, odpowiedzialna kobieta Nie łazi po lesie, nie szwenda się w takim stanie, tylko znajduje się pod opieką, czy rodziny, czy kogoś bliskiego, no jak może ma męża, no ale jest to nieodpowiedzialne. To obserwujecie więcej takich zdarzeń? Jak to, jak to w ogóle wygląda z waszej perspektywy? To jest celowo, że w takim właśnie stanie te kobiety się znajdują pod tą granicą, one są brane, być może, ja nie, nie chcę mówić, że na zakładniczki, ale no jako kogoś, kto wzbudzi litość po to, żeby przepuścić.
Też nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego one się znajdują. Kobiety w ciąży to, jest, to są sytuacje marginalne. Zdarzyło się dosłownie kilka takich przypadków. W większości, tak jak wspominałam, zazwyczaj są to mężczyźni w różnym wieku. Dlaczego one się tutaj znalazły, co nimi pokierowało, nie jestem w stanie na to pytanie odpowiedzieć.
Ale Straż Graniczna takim osobom pomaga, bo słyszeliśmy, że to właśnie strażnicy graniczni udzielili pomocy, przewieźli do szpitala, czy pomogli w przewiezieniu do szpitala. No a niektórzy mówią cały czas, że jesteście bez serca.
Nie, to nie jest prawda. Jeżeli y, ujawnimy osobę, która potrzebuje jakiejkolwiek pomocy medycznej, takiej pomocy im udzielamy. Powstały specjalne zespoły interwencyjne o charakterze y, poszukiwawczym. Y, Jeżeli mamy informację, że ktokolwiek potrzebuje pomocy, wtedy ruszamy z pomocą, y, wzywamy karetki. Jeżeli te osoby potrzebują hospitalizacji, przewożone są do szpitala. No, przykładem jest ta kobieta w ciąży, której udzieliliśmy pomocy, która znalazła się w szpitalu pod opieką i, i, i ona i dziecko są w dobrym stanie zdrowia.
To tak na koniec, czy w ogóle da się przewidzieć, czy wy przewidujecie, kiedy może nastąpić koniec tej wojny hybrydowej, czy widać jakieś światełko w tunelu chociaż?
Myślę, że nikt z nas nie jest w stanie tego przewidzieć. Na chwilę obecną widzimy, że mamy wzrost tej presji migracyjnej wraz z poprawą jakby pogody. Jak będzie dalej, nie wiem. Wszyscy sobie tego życzymy, żeby w końcu ta sytuacja się skończyła.
Tak wygląda w tej chwili sytuacja na granicy polsko-białoruskiej. Myślę, że nie odkryłam tutaj nic nowego, ale to są informacje z pierwszej ręki. Dobrze by było wiedzieć, że cały czas Straż Graniczna czuwa nad naszym bezpieczeństwem, a presja migracyjna niestety ze strony służb białoruskich, ale i rosyjskich nie słabnie i ta wojna hybrydowa cały czas trwa. Agnieszka Siewiereniuk-Macierowska, portal Dzień Dobry Białystok dla Telewizji Republika.